Tak łatwo nie uciekniecie.
Stańmy do walki raz jeszcze. Świat potrzebuje bohaterów, nie możemy odmówić. Jesteście ze mną?
Mam do niej zestaw cały.
Że mało bohaterów obrony.
Obrona Torbjörnem.
No co gramy obronę?
Weźcie Mercy.
Mercy. Że jesteś tu?
Mercy.
Mercy. Tak jak te czekoladki.
Tak.
Nie, no nie bierz drugiego Torbjörna.
A, nie widziałem.
Weź, weź, weź z, z, złomirza albo coś.
Jasne, jasne.
Jest. Złomek najlepszy.
A, dobry złomek nie jest zły.
Jeszcze ze skinem pajaca to tym bardziej. Będzie śmiesznie.
Gdzie by tutaj wystawić tego tureta? To wystawię.
Dobra, ja lecę na górę.
To będziesz czekał?
Tak, będę czekał. Próbuję ich zepchnąć.
Ten trik.
Those tricks never ends.
Nie mogę na jej głowę wyskoczyć, halo.
Och nie.
Zgłaszam do Blizzarda.
Why are you so lonely?
Mm-hmm. Tyram, tyram. Jakie ładne.
Nie udało się.
Już ktoś przelazł? Nie.
Ktoś ten, ktoś będzie ratował z, z tej strony po prawej, bo
Dlaczego?
Już przelazł ktoś?
kogoś złapałem z trapa. Chyba nie.
Smuga jest. I świnia.
I wieprzu też. O, zabiła mnie.
Niepotrzebnie, Klat, ja już leczę. Tylko musisz coś wziąć tarczy, jak mam się uleczyć do całości.
Kurde. Dobra. Jeszcze moja, mój toret stoi jeszcze. Brońcie toreta, to wam parę zrobi. O. Nie do końca.
<laughs> To było miłe.
A mi się super gra na tym pingu sześćset.
Kur...
Spokojnie, mam podobnie, trzymaj się.
Kurde, no mam komara. Chcecie ulta? Chcecie ulta?
Nie. Oj, Rip.
Nikogo tu nie ma na razie.
Rip Wieprzu.
Znaczy nie łapie nikogo ten turret nawet.
Nie opłacało się, bo i tak nie ubili.
Z góry będzie ta. Yy, Tracer. Z góry jest tutaj. Nad wami.
Wiedziałem, że on tu wleci teraz. Aha, okej. Właśnie zauważyłem, że Reinhardt jest dobrą kontrą na niego, jeżeli
Uważaj.
Padł.
ma.
Kurde, ta Tracer to mnie irytuje tak, że szok po prostu.
Jeszcze stoi dalej mój ten torecik? To weźcie go tam, brońcie. To wam zrobi robotę. Lepiej gra ode mnie, toret.
<laughs> Ma auto-aima.
<laughs> A ja mam auto. O, ktoś wysadził w powietrze.
No, chciałem bronić, ale ten.
Tracer,
Z góry
To mu się
rozumiem, że...
jechali mnie.
nie podobał.
Tak, dostałem pod nogi po prostu pod turret, bo tam chyba ten. Yy, Lúcio i Tracer po prostu rzucili, po prostu dostałem bombę pod nogi.
Iron wycofaj. No dobra, nie było.
No dobra.
To tam jest jeszcze, czy już nie, nie ma co biec? Nie ma chyba jeszcze co biec. No ale już nie, nie będę tego
Dobra.
Nie, nie opłaca się.
Nie.
Dobra. Stawiam, stawiam klasycznie tureta z boku.
Parę.
Uwaga. Tracer z tyłu, Tracer.
Można też, można też grać...
Tracer, Tracer od boku.
Aha. Idę.
Tracer od boku. Z tyłu jest, całkiem z tyłu.
Genji tutaj jest na tym.
Można też grać tak jak Bastionem, że przestawiać tego tareta, żeby... Turretę sobie.
Uważajcie na pieprzoną Tracer.
I oni jadą.
Nie ma za co.
Oni jechali sobie na platformie. Do tego punktu.
McCree padł.
Nie trafiło.
Idę do was.
Mam medyka?
Gdzie są?
Mamy. A dobra, nie.
Mamy. Jestem obok ciebie, dobry.
Odbił mi, kurde.
Nie, no nie. Make it rain, Carlos. Make it rain.
Co?
Make it rain, lecz mnie. No.
Od prawej Zarya może wchodzić.
O.
Zabita Zarya.
Chyba pojechał zaraz.
O Boże. Kurde, pieprzona Tracer.
Nice.
Kill the Tracer.
Nice, no to jest.
Zabita. <laughs> Nawinęła mi się na młotek. <clears throat> Tak.
Uciekałem przede mną, bo ją wypchnąłem.
Czekajcie, muszę... Macie tutaj. Pancerzyk. Uwaga, od tyłu Genji.
Gdzie jest? Z prawej czy z lewej?
No, tu jest coś. Dobra, zabity.
No,
O, Dog.
<laughs> Odepchnąłem i nie trafiła bombą.
Nie ma takiej opcji.
Okej, to było z dupy.
No nie.
Myślałem, że dostanę jakiś follow, dlatego też używałem.
Teraz.
U góry, u góry.
Kto?
A teraz ulta dostałem.
Ja, nie, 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 dobra. Ja, ja cały czas, ja cały czas mam w razie czego ulta. Więc jakby coś
No po
Ja też.
to...
prostu. Ona już leciała i po prostu.
Jakby coś to... Uwaga, Tracer od tyłu. Gdzie jest ta cholera?
Jest. No.
Tu schowała się, wygoniłem ją.
Na, Genji na ulti.
Kur...
Ale gdzie? <laughs>
Z boku. Tutaj z dołu.
Lewo, prawo.
Wkurza, wkurzająca
On coś w ogóle zrobił?
Już chyba padł.
jest.
Na górze po lewej, na górze po lewej.
Uważajcie, u góry wieprz jest po lewej stronie. Dobra.
Dzięki, Mati. O, wam, posprzątał.
Dobra, zabiłem ją.
E, tu mają tele... Wieżyczki tam mają.
Bierzcie pancerz. Bierzcie pancerz z tyłu.
Dzięki.
Mm. Mm.
Zabiliście wieżyczki?
Tak, tam co Mateusz tam jest jeszcze.
Ja...
Dobra.
Oj, oj, oj.
Ran.
Pancerz z tyłu w razie czego.
No właśnie.
Dobra. Ja tam ich pomęczyłem, macie szansę.
Uwaga, od tyłu znowu, znowu.
Tracer idzie od tyłu.
Rzuciła bombę. Dobra.
A no, poleciał, uwaga. Z góry po lewej, a
Świnie.
Dobra, już robię świeżą.
Robię.
Dobra, mam ulta.
Nie mogę nic zrobić, nie. Lagi. Cholera.
Kurde, świniak mnie przeciągnął przez tarczę. Nie wiem, czy może.
Dobra, dobra. Okej.
Zabity.
Okay.
Mają teleporter chyba.
Mam teleport.
Gdzieś.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Dawaj.
Znowu świniak na łucie?
Uwaga, świniak, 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 świniak. Ta, ta.
Przyjmuje, ucieka, leczy się i wjeżdża.
Dobra.
Szybka akcja dla niego.
Chrońcie, chrońcie tureta. Zaraz będzie, zaraz będzie.
Tam jest teleport, chodź.
Dobra, dobra. Gdzie?
Po lewej czy po prawej?
Po lewej.
Dobra.
A zaraz będę miał ulti, jak coś, to będę robił porządek gdzieś tam, gdzie się da.
Reinharda wzięli.
Dobra, ja mam, ja mam ulta. Ja też mam ulta.
Ej.
Kurde.
Jakim prawem to Mój tato.
Przegrzanie.
No serio? Leci przez chwilę.
Dobra, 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 panowie. Wrzucajcie tam ulciki, co macie.
Świniak, kurde, czyś.
Dobra, idę tam do was.
Świniak poczyścił.
Idę do was, idę do was.
Ogólnie na tyłach nam ta jeszcze.
Idę do was.
Tracerka lata. Nauczyłem Reinhardta latać, ale chyba tego nie lubi.
Dobra, dobra, dobra.
Mam cię.
Ręka.
Dobra. Uwaga, robię. Robię tureta. Dajcie chwilę.
Trzeba iść pod ten, ten.
Po portal.
No gdzie lecisz? Mogę cię wychylać.
Dobra.
Wie ktoś gdzie jest, to pójdę może go...
No najprawdopodobniej jest tutaj.
Macie, macie
Już
Nie ma tam.
ten.
nie ma, już nie ma.
Nie? Aha, dobra.
Kończyłem się.
No zmarnowali wszyscy już wyszli.
Macie, e, jak to się mówi? Macie e, pancerz.
Pancerz.
Mam.
Uwaga, smuga gdzieś już lata.
Zostałem młotkiem.
Ja, przez...
Poleciał.
Sorry.
A na mnie!
No ja, ja ten.
Ktoś go odepchnął i na mnie go wdupiło.
Tak, to ja. <laughs> Sorry.
Dobra, to przypadek, nie?
Już jeden wiem.
Ale ja zemściłem się. Opona dostał. O nie, nie, nie.
Gdzie to jest? Aha, tu jest.
Dobra, weź, czego mam, mam ulta.
Ja też.
Właśnie, Zarę zmienili.
Uuu.
To był ich błąd.
Co tu się dzieje?
Zamiatani.
Mamy?
Tak.
Tak.
Kurde, i następny komar mi lata. Oj. Dobrze było.
Mm.
O.
Proszę.
No to mat pozamiatał.
No nie wiem kiedy.
Tu wybuchło i chyba i potem jeszcze dwóch zabił. No to
Nie mieli
No
był
tu
niepotrzebnie chowałeś, bo już nikt cię nie zabije.
A ty nie... No tak.
Pyk i potem dwóch jeszcze poleciało. A tamten Lúcio spadł z mapy.
To nic nie ten, nic nie robi.
przyzwyczajenie, nie?
To nic nie robi.
Lúcio w panice spadł z mapy.
Czemu nie dajecie zawsze D P S, y, czasami D P S-owi?
Dobra, to ja już kończę.
Zobaczcie, ile zrobiłem.
Ja sobie nie dałem. Teraz sobie dałem.
Ale zobaczcie, ile ja zrobiłem obrażeń.
Nie, nie, wcześniej sobie dałem.
dwadzieścia osiem do sześciu. Nikt mnie nie docenił. Trzy razy złoto. No i co, panowie? A, a?
Dobra, y, ja kończę grę. Dzięki za
Kto kończy?
Dzięki.
zabawę.
To lecimy. Co tam się dzieje? Ktoś garnkami rzucał kogoś?
Napastnicy przybędą za trzydzieści sekund.
Siema, siema.
A weźcie zobaczcie, czy to przypadkiem nie jest ode mnie przegłos.
U Wana jest przegłos jakby co.
U mnie są?
Tak. Bo ja przed chwilą altabowałem.
Coś, co mogliśmy zmienić. Może kurde zrobię na klawisz po prostu, nie?
Dzięki. Mogę wejść chwilę? Za tobą.
Grają na sześć pięć Genji.
No. Ta?
No.
No to będzie fun.
O kurcze.
Weź się tak. <laughs>
Dobra, dobra, wchodzą. Gdzie on jest?
Kto to potrzebuje leczonka? A u góry.
Tu na górze.
Mła.
Czekaj, Iron.
No, czekaj. O. Dobra, zabity. Okej. Znowu się w tam weszli? Gdzie oni są?
Za punktem, w prawo.
Wchodzą górą. Yy, góra prawo.
Leży łaska.
Łaska gdzieś tam jest.
Leży, leży.
Gdzie on? A, u góry.
Dobra, zabiłem go i tak, kurde, dziada.
Ostrze na ostrze? Oj, prawie. Był na pół hita.
O kurczę.
Na pół hita był.
Nie zdążyłem przełączyć na ten, na strzelanie.
Na sześciu, nie, pięciu, pięciu.
No. Na pół hita był. <laughs>
Dobiłem go.
Dobra. Dobiegniemy jeszcze tam.
Oj, smoczy łuk. Wszyscy są na punkcie.
No to. Dobra.
Ja mam jak coś ulti, nie?
To dawaj.
Tą łaską.
A łaską.
Dobra, jeden poszedł.
No, ja padłem.
Dobra. <laughs> Ale troll game.
Nowy punkt obrony. Cel B.
Troll game normalnie.
Dostał.
Dobra. Jakiś heal. Dzięki.
Prawą są? O, mają parę.
Aj, na hita mnie zdjął.
Dobra. No, ja jakoś przeżyłem.
Wow. Dzięki.
Dobra. Dobra, dwóch zdjąłem, dwóch zdjąłem Genji.
O, świnka. Nie.
Dobra, ten mnie już zdjął. Okej, okay, od lewej, od prawej strony Genji.
Świ... Świnka z parą znowu.
Ale taki na, na hita.
No, całe życie prawie ma.
Może już wziął sobie ten heala.
Ojej.
Apteczkę, no, chyba podniósł.
Mhm, a, bo tam z boku jest apteczka.
Leży. Prawo leży, ale jeszcze jeden tam był.
Dobra, idę się z nimi pobawić.
Prawo, prawo, góra, prawo.
O Boże, dwóch Genji.
Coś chwila potrzebuje?
Na górze, poproszę.
Musisz podejść bliżej. O, złapałem świnia.
O Boże, znowu ta fala.
Dobra, zabity. Okej. <laughs> Okay. Teraz idę od tej strony.
Czuję się jak na tym. Weekly, weekly Brawl, czy jak to tam się nazywa. Co tu się dzieje? Uwaga, wieprzek wchodzi.
Śmierci.
Ja na górze.
A nie można przez ten leczyć. Przez podłogę. <laughs>
<laughs>
Może podlecę tam?
Ach, kurde, przyciągnął mi coś z daleka.
Podejdź do krawędzi.
No. Paru kilnęłem. Jeszcze ktoś gdzieś?
Na górze?
Na górze, to znaczy gdzie?
Tam na środku.
<laughs>
Plecy, plecy, plecy.
Plecy.
A nie, to nie, nie tam u ciebie. Ła.
No, to teraz padłem.
Dobra, jeden Genji już jest rozwalony.
Podbiją moim
Dobra. Wieprz wchodzi gdzie?
środkiem chyba.
Nie, on gdzieś poszedł na dół. Okej. O cholera.
O, mam ola. Ola.
Jestem na hita.
Czekaj, Iron. Chodź, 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 chodź.
Dobra. Dobra. Kurde. Latają te ci Genjowie jak...
Świnia na górze, po lewo.
Kurde, nie miałem akurat tego.
Pomagam ci już.
Śmierci.
Ha, ale ich heada zrobiłem.
A, okej, dobra. Ładnie.
<laughs>
Dobra, ktoś tu jeszcze był.
Gdzie? Tu na dole jest jeden Genji.
Twoja przodem.
Plecy.
Dobra, okej. Okay. <laughs> Gdzie jest pancerz? Gdzie on ma na górze ten pancerz?
Tak.
O Boże, Pharah!
Małpa.
<laughs> Się nadział. Dwóch się nadziało.
Mm. Fajne.
A mnie, kurde, przyciąga prosiak jeden.
Dobra, zaraz, zaraz będę miał ulta.
Tak mi postawi to działko, że nie mogę strzelać.
Dobra, już mam ulta. Jakby coś.
Dobra, Iron, o tam skoczę.
Boże, McCree.
Uwaga, świnia chyba górą idzie. Kurde, nie wskoczyłem!
Bo jest znaczy Bóg. Nie! Od pleców, od respa naszego.
Gdzie?
Jeszcze od tyłu znowu. No kurwa, kolejny.
Dobra. O Boże, świniak, świniak. Kurde, nie mam tego.
Ajajaj, niedobrze.
Dobra, dobra, dobra. Jej, jest na pół hita.
Nie ma.
Dobra, zabiłem go.
Dobij go, dobij go.
E, góra, góra będzie McCree.
<laughs> Dobiłem go, ale to było niezłe.
Mi bije tutaj.
Góra, góra McCree. Lewo. Nie ma. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden góra będzie.
Ktoś heala potrzebuje, bo nie widzę.
Będzie sch- schodzi do nas, na plecy będzie nam wchodził. Pewnie są chłodnie.
Dobra. Dobra. <laughs> Jeszcze jeden Genji.
Świnia był na wejście. Teraz dół.
Dobra.
Dół jest.
No nie tak całkiem low.
Ale używa potki.
Dobra. Dobiliście go?
Świnia się małpa się tym zabawiła.
Dobra, pięknie. Elegancko. Mamy to? Mamy to.
Bohaterowie nigdy nie umierają.
Nice.
Seria piętnastu zabójstw. Nieźle. Ładnie. Jak na mojego Genjiego się uczę. Dopiero co. Ale ładnie.
No co? O!
O, proszę bardzo.
Trzeci mecz mój Widowką. <laughs>
<laughs> Osłabioną.
Sprawiedliwość! Bohaterowie żyją wiecznie.
Oj, nie trafiłem.
Myślałem, z,
Nie trafiłem.
<laughs>
nie, nie dałeś drugiego heada?
No, dobry place. E, za drugim, za drugim strzałem. <laughs>
Świetnie. Kiedy ktoś cię docenia.
O, dzięki.
No. Nie, bardzo ładnie healowałeś. Bardzo ładnie.
No.
dwadzieścia jeden do trzech. Całkiem nieźle jak na mnie. Elegancko.
Aj! Zabrakło sto osiemdziesiąt do dwudziestego czwartego.